Jeden. Siedem, siedem, siemaneczki, siemaneczki, ja jestem Hektor, ze mną jest Tankowiec
Dwa, jeden, zero. Hejo.
i nas gostek właśnie rozwalił. A to jest nowa seria Zagramy w Tanki Online. Gra przeglądarkowa. I gramy sobie właśnie na mapce Rio.
I multiplayer.
No, multiplayer. I zrobię y, taki odcinek, w którym wam pokażę, o co chodzi wszystko w tanki. A dzisiaj sobie mam laga, dzisiaj sobie zagramy. Fuck. Bo mamy strasznie trudnych gostków.
A dzisiaj właśnie jest odcinek, a to jest, a dzisiaj, dzisiaj jest,
Strasznie mam trudnych gostków.
dzisiaj jest odcinek, po, dzisiaj jest odcinek pierwszy.
No, takie wprowadzenie jakby tej serii.
No właśnie, taki wprowadzający do gry. No i wam pokażemy, o co tutaj chodzi.
A gdzie są ci gostkowie?
Właśnie yy, Freezera. Ścigam Freezera.
A tego, co nas ciągle zamraża z tą gwiazdką.
Widzę go.
Link do tej gry będzie w opisie, bo ona jest na internecie.
No tak, ścigam go ciągle.
Link będzie w opisie. Potwierdzam.
Ej, nie mo... Ło. Ej, nie mogę go zabić. On jest jakiś koksu.
Będziemy przez cały czas go ścigać.
Nam patyk.
Do, dopóki go nie będziemy zabi- dopóki go nie zabijemy. LOL. Ale wyskoczyłem.
Ej, a ja go dalej ścigam? Widzisz mnie na mapie?
No, widzę. I wyskakuje. Fuck.
Nie udało nam się go dogonić. Hmm. A ja, ej, ja go najszybciej ścigam. Chyba udało mi się go, chyba, chyba udało mi się go trochę trafić. O nie!
Idź.
I co mnie zdestructionowało?
Nie wiem.
Ej, Patryk!
No.
Chyba wiem, co mnie zabiło.
Co?
Ej, wiedziałeś, że nie wolno być na gostku?
Czemu?
Ej, gościu jest na mnie.
A teraz ten Michal. Pff, wpadł do dziury. Lol, jakbyś to widział. Zobaczysz na odcinku, okej?
Kto?
Jak ten Michal wpadł do dziury.
Ja?
No, zobacz sobie na odcinku. Lol, jak on wpadł.
Patrz teraz?
On tak jechał do mnie i wpadł sobie do dziury.
Ale...
Czekaj, wezmę destructiona i go zarąbię.
<laughs> O kurde. A gdzie on jest teraz?
A koło plaży, koło wejścia do plaży. Czekaj. On chyba delety nie umie wcisnąć. A Dobra. Zabiłem go.
Uuu.
Lol, ale to było dobre. Ja sobie do niego wpadł. Sobie wpadł do dziury. Widziałeś?
Halo?
Halo, jestem. Widziałeś jak, widziałeś jak go zabiłem?
No właśnie mnie bije ze smokiego.
Aha. A znowu ten Michal.
I prawie zadał mi krytyczne obrażenia.
Jak widzicie, mam jed, jeden poziom mniejszy od tankowca.
Właśnie mnie podpaliłeś.
Fuck. Co miał destruction, czy co? Jesteś.
Nie, on, on nas zabił, bo mieliśmy laga. No jestem. Jestem ciągle.
Dobra.
No i powiemy wam tak, ta gra jest multiplayer. Są w tej grze goldboxy, można przesyłać kasę.
Znaczy w niektórych rzadko są w goldboxy i to jak rzadko. Fuck, za duży level ma jak na mnie.
Właśnie trzeba, właśnie trzeba być, właśnie trzeba być dobrym na mapie, żeby je zdobyć.
Na ostatnim miejscu jest. No, ja zrobię taki odcinek, w którym ja wam wszystko pokażę.
A później zrobimy kolejny odcinek.
Czekajcie, mi się nie wiadomo co włączyło. Dobra. Jest okej.
No nie, Hektor?
Zabijmy tego Michala.
No nie, Hektor?
Nie jestem Hektor. A jestem. <laughs> Zapomniałem, jestem Hektor. Fuck.
Okej, ale fej.
No właśnie. Zapomniałem, że jestem Hektor.
Ale, ale fej, kurde.
What the fuck. Kurde, aż ze śmiechu palmy wrąbałem.
Ja, ja mu mówię, że jest Hektor, a mówi mi, że nie jest Hektor.
A jestem. What the fuck.
<laughs> O masakra.
Yy, jebut mu.
Oh my god. Mm.
W następnym odcinku postaram...
Ile fire.
No co kurde? Ja chcesz?
Co?
Co mi zabiłeś? W ryja dostaniesz. Ja chcę... Nie chcę, ja tylko znajdę Destructiona.
I
Yy, gdzie ja jadę?
musiałem sprawdzić, czy nie mam lagów już.
No co mogę sprawdzić na kogoś innym? Wrąbę ci teraz.
A ty weź odpowiednią osobą.
Dlaczego akurat ja? Wezmę sobie pancerz. Okej. Jestem gotowy, żeby cię pokonać.
Bo nie mogłem, z... bo nie mogłem znaleźć.
Niech ja cię tylko znajdę.
I tak mnie nie widzisz.
Niech ja cię tylko znajdę.
Aj, chyba mnie znajdziesz.
Chyba.
<laughs> A ty nawet nie wiesz, gdzie jestem.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Aha, dzień dobry. Proszę nie włączać destructiona.
Czekaj.
Znaczy nie destructiona, tylko delete.
Naprawdę, ty naprawdę...
No, jestem kwita.
What the fuck? Yy, czy ty miałeś tarczę Destructiona i prędkość?
No, bo uzbroiłem się, żeby cię pokonać. A ty sobie tu leżysz, kurde. Co ty miałem zrobić? Zabiłem cię.
<laughs> Ja, ja właśnie, ja właśnie leżałem sobie, żeby odpocząć.
Dobra, więc to by było od...
<laughs>
Od kiedy to czołgi odpoczywają?
Od zawsze.
A na drugiej wojnie światowej jakoś nie odpoczywały.
<laughs>
Dobra, więc to by było tyle w tym odcinku.
O, bo
Bo Bandicam tylko nagrywa dziesięć minut, bo nie mam pełnej wersji. Trzymajcie się, cześć.